Przewidywaliśmy, że lada chwila nastąpi katastrofa na płonącym statku i istotnie niedługo oczekiwaliśmy na to. Przede wszystkim dało się odczuć silne wstrząśnienie. Odczuliśmy je wyraźnie nawet w naszej kryjówce, jak gdyby poraził nas nagle prąd galwaniczny. Wbrew oczekiwaniu nie było widać żadnych oznak wybuchu. Wstrząśnienie to przeraziło widocznie dzikich, albowiem na chwilę przestali wrzeszczeć i zaniechali grabieży. Właśnie zamierzali podjąć na nowo dzieło zniszczenia, gdy nagle środkowy pomost zionął kłębem gęstego dymu, niby czarną chmurą, ciężarną burzą, a w ślad za tem z wnętrza statku wystrzelił wysoki, jaśniejący słup ognia, który natychmiast zmienił się w wieniec płomieni. W jednej chwili cała atmosfera naokół skłębiła się dzikim chaosem kawałków drzewa i metalu oraz poszarpanych członków ludzkich. Wówczas dopiero nastąpił ostatni, najsilniejszy wstrząs, który nawet nas obalił na ziemię, podczas gdy pagórki i skały powtarzały rozgłośnym echem straszliwy grzmot, a gęsty deszcz drobnych odłamków sypał się ze wszystkich stron dokoła nas. Spustoszenie, jakie wybuch sprawił wśród dzikich, przewyższało wszelkie przewidywania. Zbierali oni teraz obfite i zasłużone żniwo swej niegodnej zdrady. Co najmniej tysiąc ludzi zginęło na miejscu katastrofy, a drugie tyle odniosło straszliwe rany. Cała powierzchnia wody była dosłownie zasiana topielcami, a obraz wybrzeża był jeszcze bardziej przerażający. Cały tłum dzikusów skamieniał wprost pod wrażeniem nagłości i ogromu klęski. Nie próbowali wcale dopomagać sobie nawzajem. Dopiero po upływie pewnego czasu ocknęli się znowu do życia. Wydawało się, że ze stanu największego osłupienia przeszli w stan największego podniecenia. Tłoczyli się bezładnie, popychając się wzajemnie, to biegli jak nieprzytomni do pewnego punktu wybrzeża, to znowu uciekali w przeciwną stronę z oznakami gwałtownego przestrachu, wściekłości i jakby dręczącej ciekawości. Bez przerwy wrzeszczeli z całego gardła jedno, jedyne słowo: tekeli li, tekeli li. Zaczęliśmy spuszczać się po południowym stoku wzgórza, gdzie zejście nastręczało najmniej trudności. Zaledwie jednak posunęliśmy się o mniej więcej sto jardów naprzód, natknęliśmy się na odgałęzienie wielkiego wąwozu, w którym towarzysze nasi znaleźli śmierć. Byliśmy zresztą przygotowani poniekąd na to wobec obserwacji, jakie poczyniliśmy poprzednio ze szczytu wzgórza. Próbowaliśmy obejść wąwóz, ale uszedłszy mniej więcej ćwierć mili wzdłuż jego krawędzi, stanęliśmy wobec nowej zapory. Przed nogami naszymi otwierała się niezgłębiona przepaść. Dalsza wędrówka tą drogą była niemożliwa, wobec czego zawróciliśmy po własnych śladach ku głównemu wąwozowi.
Kilka dni następnych, po bezowocnym poszukiwaniu drogi wyjścia, poświęciliśmy zbadaniu szczytów wzgórza w nadziei, że może znajdziemy tam jakieś środki żywności. Nie znaleźliśmy niestety nic prócz owych nieszczęsnych orzechów i drobnej, jadalnej roślinki rosnącej na niewielkiej przestrzeni paru prętów. Spożyliśmy ją w ciągu bardzo krótkiego czasu. Dnia piętnastego lutego, o ile się nie mylę, zabrakło już całkiem tej jadalnej trawy, a i orzechów było już bardzo niedużo. Położenie nasze stawało się rozpaczliwe. Dnia szesnastego zwiedziliśmy jeszcze raz nasze więzienie we wszystkich kierunkach, spodziewając się, że może odkryjemy jakieś niedostrzeżone dotąd przejście. A i tym razem poszukiwania były daremne. Zrozpaczeni spuściliśmy się jeszcze do otworu, gdzie zasypała nas spadająca lawina ziemna. Ożywiała nas słaba nadzieja, że istnieje tu może jakaś inna szczelina łącząca się z głównym wąwozem. I ta nadzieja zawiodła. Jedyną zdobyczą było to, że odnaleźliśmy jedną ze strzelb utraconych podczas katastrofy. Dnia siedemnastego powzięliśmy mocne postanowienie powtórnego, bardziej szczegółowego zbadania czarnej granitowej przepaści, do której zeszliśmy podczas pierwszej wędrówki. Przypomnieliśmy sobie, że w jednej ze skalnych ścian widniała szczelina, której nie obejrzeliśmy dość uważnie. Ogarnęła nas ciekawość, by zbadać ją dokładniej, aczkolwiek nie żywiliśmy już niemal nadziei, że znajdzie się tam droga wyjścia. Bez zbyt wielkich trudności dotarliśmy na dno rozpadliny i nie śpiesząc się, oglądaliśmy szczegółowo każdy skalny załom. Było to niewątpliwie jedno z najbardziej dziwnych miejsc na kuli ziemskiej. Wprost niepodobna było uwierzyć, by ten skalisty krużganek był jedynie dziełem przyrody. Długość kamiennego wąwozu od wschodniego do zachodniego krańca, biorąc w rachubę wszystkie zakręty i załomy, wynosiła około pięciuset jardów. Odległość od wschodu do zachodu w linii prostej nie przekraczała jednak czterdziestu do pięćdziesięciu jardów. W miejscu, gdzie spuściliśmy się na dół, to znaczy w odległości mniej więcej stu stóp od szczytu wzgórza, ściany wąwozu były prawie niepodobne do siebie i wydawało się, że nigdy nie były ze sobą złączone. Jedna z nich składała się z warstw talku, druga z warstw marglu. Przenikały je zaś ziarenka jakiejś metalowej substancji. Przeciętna szerokość, czyli rozstęp między obiema ścianami, wynosił niekiedy sześćdziesiąt stóp, ale gdzieniegdzie zanikała całkiem regularność ukształtowania.
Poniżej owych stu stóp szerokość wąwozu malała coraz bardziej, ściany wznosiły się prawie regularnie i równolegle, aczkolwiek i tutaj jeszcze wygląd ich i uwarstwienie były jeszcze dość rozmaite. Dopiero w odległości pięćdziesięciu stóp od dna zaczynała się wprost doskonała regularność ścian, zarówno pod względem materiału, jak właściwości. Ściany biegły równolegle do siebie, składały się z błyszczącego czarnego granitu, dzielił je rozstęp szerokości dokładnie dwudziestu jardów. Najlepsze wyobrażenie tajemniczego krużganka daje rysunek. Naszkicowałem go wówczas na szczęście, bowiem posiadałem w kieszeni notatnik i ołówek, którymi posługiwałem się oczywiście jak najbardziej oszczędnie w ciągu całego szeregu moich przygód, zapisując najważniejsze wydarzenia, które najsilniej wdrażały się w pamięć. Figura ta przedstawia ogólny zarys krużganka, nie uwzględniając drobniejszych jaskiń wzdłuż ścian. Jaskiń takich było dosyć dużo. Odpowiadały im zawsze występy na przeciwległej ścianie. Dno krużganka pokrywał na wysokość trzech lub czterech cali delikatny, prawie mączny pył, pod którym kryła się znowu warstwa granitu. Po prawej stronie przy dolnym krańcu widniał jakby niewielki otwór. Była to właśnie owa szczelina, o której już wspominałem, a dla zbadania której zapuściliśmy się powtórnie do przepaści. Wdarliśmy się w ten otwór, usuwając z drogi mnóstwo krzaczków zagradzających wejście oraz odrzucając na bok stos ostrych kamieni podobnych kształtem do ostrza strzału. Mimo napotkanych trudności przepychaliśmy się naprzód energicznie i odważnie, zwłaszcza że na przeciwległym krańcu rozbłyskiwała drobna smuga światła. Gdy utorowaliśmy sobie drogę na przestrzeni mniej więcej trzydziestu stóp, stwierdziliśmy, że otwór ten ma kształt niskiego, regularnie zarysowanego łuku. Dno pokryte było tym samym drobniuteńkim pyłem, który napotkaliśmy w przepaści. Do wnętrza docierał silny blask dzienny. Wyminąwszy ostry zakręt, znaleźliśmy się w innym, wysokim krużganku skalnym, podobnym zupełnie do poprzedniego, który dopiero co opuściliśmy. Miał on jednak bardziej podługowaty kształt. Utorowaliśmy sobie przejście przez szczelinę długości około czterdziestu stóp. Wiodła ona do trzeciego krużganka. Ten pod każdym względem przypominał pierwszy korytarz. Był jednak podługowaty, tak jak drugi. Całkowita długość trzeciej groty wynosiła trzysta dwadzieścia jardów. W środkowym punkcie znajdował się otwór szerokości sześciu stóp, biegnący w głąb na piętnaście stóp i zamykający się pokładem marglu. Wbrew naszym oczekiwaniom nie było tu już przejścia do dalszego korytarza.
Zamierzaliśmy już wycofać się z tej ostatniej szczeliny, do której przedostawało się tylko niewiele światła, gdy nagle Peters zwrócił mi uwagę na szereg dziwnie wyglądających nacięć wyżłobionych w powierzchni marglowej ściany, zamykającej ślepy zaułek. Nie trzeba było wysilać wyobraźni, aby w rysunku wyżłobionym na lewo, czyli najbardziej na północ, dopatrzeć się postaci ludzkiej, narysowanej naiwnie i niedołężnie w stojącej postawie z wyciągniętymi rękoma. Inne nacięcia przypominały poniekąd głoski alfabetu, a Peters od razu uznał to przypuszczenie za najświętszą prawdę. Wkrótce jednak przekonałem go, że jest to błędna opinia. Mianowicie zwróciłem jego uwagę na kawałki marglu leżące na ziemi pod rzekomymi napisami. Gdy pozbieraliśmy je kawałek po kawałku i przyłożyliśmy do wyżłobionych wycięć, okazało się, że przystają do nich dokładnie, a zatem musiały odpaść wskutek wstrząśnienia. Wszystko więc przemawiało za tym, że wyżłobienia te stworzyła sama przyroda. Kiedy po szczegółowych badaniach przekonaliśmy się, że wszystkie te korytarze nie otwierają przed nami drogi z więzienia do wolności, powróciliśmy zgnębieni i zrozpaczeni na szczyt wzgórza. W ciągu następujących dwudziestu czterech godzin nie wydarzyło się nic godnego uwagi. Wprawdzie dostrzegliśmy przy wschodniej ścianie trzeciego korytarza dwa trójkątne, dość głębokie wydrążenia w czarnym granicie, ale nie próbowaliśmy wcale spuścić się do wnętrza tych otworów, ponieważ nie posiadały one wyjścia i, jak się wydawało, były dziełem przyrody. Obwód każdego z nich wynosił około dwudziestu stóp. Dnia dwudziestego tego miesiąca doszliśmy do przekonania, że nie możemy już dłużej karmić się orzechami, których spożycie wywoływało gwałtowne bóle. Postanowiliśmy podjąć rozpaczliwą próbę spuszczenia się w dół po południowym stoku wzgórza. Ściana wąwozu wznosiła się w tym miejscu niemal prostopadle, a gdzieniegdzie wysuwała się nawet występami poza linię pionową. Składała się z miękkich warstw talku i miała wysokość co najmniej stu pięćdziesięciu stóp. Po dłuższym poszukiwaniu znaleźliśmy mniej więcej w odległości dwudziestu stóp od skraju przepaści wąski występ skalny. Peters zeskoczył na niego, posiłkując się powiązanymi chustkami, niby liną ratunkową. Ja skoczyłem również. Skok ten był jednak trudniejszy i bardziej niebezpieczny, bo nie miałem już wspomagającego mnie towarzysza. Jedynym sposobem dalszego schodzenia w dół była metoda, którą posłużyliśmy się już dawniej, kiedy ziemia zasypała nas w rozpadlinie skalnej i kiedy sądziliśmy już, że jesteśmy żywcem pogrzebani. Jak wówczas przy wstępowaniu w górę, tak i teraz przy schodzeniu postanowiliśmy wycinać nożami schody w miękkiej skale. Wprost trudno wyobrazić sobie, jak niebezpieczne było to przedsięwzięcie, ale nie mając wyboru, musieliśmy odważyć się na nie.